No hejka, co się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie?
Skąd to zwątpienie?
Prosiliście mnie o analizę filmu na temat Michała Karmowskiego oraz jego życia, stylu życia i o tym, żeby przedstawić troszeczkę bardziej jego sylwetkę. Zapraszam. Michał Karmowski, ksywka Jaglak, to polski kulturysta, trener personalny, dietetyk, influencer fitness i aktor od niedawna, co bardzo miło mnie zaskoczyło, bo filmy, które oglądałem z jego wykonaniu, były naprawdę na dobrym poziomie. Urodził się dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego rok w Polsce. Zdobył dużą popularność wśród fanów fitnessu dzięki swoim osiągnięciom w kulturystyce oraz aktywnościom prowadzonym na platformach społecznościowych. Warte uwagi jest to, że w czasach, gdy Michał nagrywał na social mediach, nie było to na tyle popularne jak teraz. Wtedy ktoś jak z kamerą chodził, to było troszeczkę dziwne, a dzisiaj to jest normalność. Karmowski zainteresował się fitnessem i kulturystyką w młodym wieku. Miał do czynienia ze sportami walki, ale głównie skupiał się na treningu siłowym i budowie masy mięśniowej. W miarę upływu czasu jego determinacja i zaangażowanie przyniosły widoczne rezultaty, czyniąc go jednym z najbardziej znanych kulturystów w Polsce. Jego nogi to były naprawdę szał uja. Michał Karmowski stał się inspiracją dla wielu osób i szczerze mówiąc, nawet dla mnie, jak ja zaczynam swoją przygodę z siłownią, to byłem w Katowicach obok Jaworzna miasto na spotkaniu z Michałem i mam jego autograf do dzisiaj. Michała osobiście znam i bardzo szanuję jako człowieka. Swoim działaniem w social mediach zainspirował wielu do zdrowego stylu życia, aktywności fizycznej i osiągania swoich celów. Karmowski, jeden z najbardziej utalentowanych kulturystów, wyróżnia się nie tylko swoim ogromnym zaangażowaniem, ale także niesamowitą siłą i determinacją. Dokładna liczba lat, przez które Michał Karmowski ćwiczy na treningach, nie jest mi znana, ale możemy wiedzieć, że przygodę z treningami zaczął już przed czwartego kwietnia dwa tysiące dziewiątego, gdzie zajął pierwsze miejsce na debiutach kulturystyka mężczyzn w kategorii plus dziewięćdziesiąt kilo. Jako profesjonalny kulturysta i trener można jednak przypuszczać, że angażuje się regularnie w treningi przez długie lata. Budowanie masy mięśniowej, osiąganie wysokiej formy i utrzymanie sylwetki wymaga czasu, ciągłej pracy i wytrwałości, co stało się u niego tak naprawdę nawykiem i stylem życia. Treningi stały się integralną częścią jego stylu życia, tak jak mówiłem wcześniej, a osiągnięcia, które zdobył, są wynikiem wieloletniego zaangażowania w świat fitnessu i kulturystyki. Wiele osób zadaje pytanie, czy Michał Karmowski stosował doping. Moi drodzy, w sporcie zawodowym, <laughs> nawet niezawodowym, ludzie zawsze stosują doping i Michał, z tego co widziałem w social mediach, przyznawał się do tego i przestrzegał, co jest tutaj bardzo czynem chwalebnym, można nazwać. Michał aktualnie jest na hormonalnej terapii zastępczej. Jest to terapia testosteronem, która jest prowadzona przez lekarza i daje wartości testosteronu zdrowego mężczyzny, czyli przede wszystkim w widełkach oraz tak, aby wszystkie inne hormony były uporządkowane. Michał, będąc na takiej hormonalnej terapii zastępczej, przyjmuje testosteron z zewnątrz, jednakże jest to terapia, a nie doping. Warto wspomnieć, że taka terapia nie ma nic wspólnego z wykorzystywaniem dużych dawek hormonów jako dopingu, gdzie bardzo często to jest powiązane ze sportem zawodowym. Całość procedury medycznej zawsze rozpoczyna się od kompleksowej diagnostyki laboratoryjnej. Spadek testosteronu poniżej dopuszczalnego poziomu może być problemem zdrowotnym. Powinni o tym pamiętać szczególnie mężczyźni, którzy ukończyli trzydziesty piąty rok życia. Jednakże pamiętaj, to, że ukończyłeś pewien wiek, nie znaczy, że musisz brać testosteron. W dzisiejszych czasach bardzo dużo osób mylnie postrzega fakt, że po trzydziestce powinno się stosować teścia. Guzik prawda. Są osoby, które mają pięćdziesiąt lat i nie potrzebują stosować testosteronu jako leku, ponieważ mają go w dobrym poziomie, a są osoby, co mają dwadzieścia pięć lat i potrzebują.
Na zawodach kulturystycznych sylwetki sportowców są oceniane pod względem kryteriów takich jak masa mięśniowa, definicja mięśni, proporcje, symetria, rzeźba ciała czy chociażby kondycja ogólna i inne. Każdy zawodnik będzie miał indywidualne cechy i mocne strony, które bez wątpienia u Michała będą to nogi. Michał Karmowski ma wzrost metr osiemdziesiąt jeden i cechuje się masywną budową ciała. Dobrze rozwinięte grupy mięśniowe, jego ramiona są imponująco szerokie z dobrze wyodrębnionymi mięśniami barków oraz tricepsami i bicepsami. Klatka piersiowa mimo pewnych kolizji zdrowotnych jest rozwinięta, tworząc wyraźne zarysowanie mięśni piersiowych, co pokazuje, jaką Michał przeszedł ciężką pracę, jeżeli chodzi o budowę masy mięśniowej. Plecy również są dobrze rozwinięte, co daje wrażenie siły i symetrii. Ważnym aspektem sylwetki Michała jest także definicja mięśni. Przez dbałość o redukcję tkanki tłuszczowej i zwiększenie masy mięśniowej, jego mięśnie są wyraźnie zarysowane i rzeźbione. Warto pamiętać, że Michał, jak oglądamy jego social media, bardzo mocną uwagę przykłada do diety i cardio. Cardio robi bardzo często, z tego co widzę, prawie nawet codziennie i dieta jest praktykowana normalnie codziennie. Cateringi dietetyczne, zaraz ktoś powie, no dobra, ale jak ktoś ma catering pod nosem, to każdy tak da radę, ale uwierzcie mi, znam wiele osób, które może sobie na to pozwolić, a mimo to rezygnują, ponieważ tutaj musisz mieć nawyk i siłę woli. Warto podkreślić, że opis sylwetki jest subiektywny i może różnić się w zależności od konkretnej konkurencji i zawodów. Sylwetka kulturysty jest rezultatem wieloletniej pracy, determinacji i zaangażowania w trening, diety i ogólny styl życia związany z kulturystyką. Warto podkreślić, że to, iż wiele osób mówi, że sylwetki kulturystów mi się nie podobają, nie ma tutaj za wiele do znaczenia, ponieważ to są zawody. Tam ma być duża masa mięśniowa, niski poziom zatłuszczenia, więc osoby takie jak Michał Karmowski budowały to przez lata. Była to ciężka praca, którą widać, że po latach nawet treningów, można powiedzieć, bardziej ukierunkowanych prozdrowotnie, dalej daje efekty w postaci ogromnej masy mięśniowej przy niskim zatłuszczeniu i dbaniu o swoje zdrowie. Także pamiętajcie, moi drodzy, że każdy z nas buduje sylwetkę taką, jaką chce i Michał jest kulturystą, którym zostanie tak naprawdę na całe życie, ponieważ kulturystyka to jest styl życia. Swoją przeszłość zawodową miał naprawdę pokaźną i inspiruje wiele osób do działania. Z mojej strony to tyle. Dajcie znać w komentarzu, kogo byście chcieli, abym tutaj ocenił i jaką analizę dał. Pamiętajcie, że warto czerpać z dobrych wzorców ludzi, a nie hejtować, bo to jest ważne, żebyśmy się wszyscy wspierali w social mediach i no, działali razem, bo wszyscy dźwigamy te same ciężary i chodzimy praktycznie na tą samą siłownię. Wszystkiego dobrego i pozdro.